No dobra, to co?
O, tu kurwa jest.
Dobra, ja Z dwa. Ja Z...
No czekaj, no to poczekaj, bo jak to Z W, no to jak on zostaje przy aucie, to my z Michałem polecimy na górę, nie?
To jeden na, na górę, ja Z dwa chwilę. Dobra?
Nie, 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 dwóch jest potrzebne.
Po co tam dwóch? Dobra, ja Z dwa chwilę.
Dobra, dobra.
Jak ktoś wejdzie na plecy, to wiesz, to będzie.
Ty, kurde, mam emocje normalnie.
Widzę, że masz emocje, kurwa.
A czekaj, na Rifi była ta muzyka, czy nie ma? Bo nie pamiętam, bo w Pawlowie zaczyna się taki ambient, nie? Ktoś biegnie, grasz? Zabiłem, uwaga. Gracz? Gdzie to strzela, kurde?
Lekko z lewej. Jest, widzę.
Nie widzę.
Tam za choinką jest.
Ja leżę, kurwa, bo mnie tak widać, nie mam broni nic.
Biorę go, flankuję.
Nie widzę. Dobra, jestem za tobą, ja go nie widziałem.
Tu jest.
Trafiłeś go, czy nie?
Nie wiem.
Dobra, wezmę S K S-a może.
Tu w tych choinkach gdzieś. Tu w tych blisko. Jest? Zabity.
Dobra.